Łożesz, kurwa. A wy to kto? Gdzie ja jestem? Kim ja jestem? Niech ogarnie cię spokój. Jest tu co prawda małe śmietnisko, ale to nic. Nazywasz się Dexter. Nawet fajne imię. Jesteś w bazie organizacji sekty. Ja nazywam się Splinter i jestem jego przywódcą. Rozumiesz coś? Ależ. Tak. Tak. Poznajesz mnie? Nie za bardzo. A czy kojarzysz tamtego gościa? Nie. Pierwszy raz widzę go na oczy. Nazywa się Kevin. Może boleć cię trochę głowa, ale to minie z czasem. Ale dlaczego tutaj jestem? Jesteś kapitanem tej organizacji. Straciłeś pamięć po wybuchu granatu. Nie wiedziałem, że tak na was to podziała. No to co teraz? Poczekajmy, aż on się przebudzi. W międzyczasie wyjaśnię ci parę spraw. Au. Mój łeb. Boli jak ja pierdolę. Co jest? Co się dzieje? Oho, poczekaj. Czas mu też coś objaśnić. Kim ty jesteś? Nazywam się Splinter. Dobrze, a teraz pozwólcie na chwilę, zaraz wam wszystko powiem. Ha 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 ha, mój plan zrealizował się w 100%. Kuzyni zapomnieli o wszystkim, jak i też o tym, że są ze sobą powiązani. No po prostu idealnie. Załatwiłem ich jednym pociskiem tego urządzenia, a jeżeli się okaże, że tylko w zakresie własnej osoby wszystkiego zapomnieli, to będzie git kurwa. Okej, waszym zadaniem przed tym incydentem było zebranie dużego oddziału i wyruszenie w stronę jeźdźców wiatru. Coś niecoś pamiętam, w jeźdźcach rządzi Lern, tak, to już wszystko wiem. Mieliśmy wyruszyć z oddziałem, no to jazda, że co, nie będę walczył u boku kogoś, kogo nigdy nie widziałem, jak tak samo, wybierz kogoś innego Splinter, ale po cóż, niech wyruszy Kevin, ty Dexter zostaniesz w bazie i ochłoniesz trochę, bo widzę, że Kevin jest bardziej zapalony do walki, no chyba tak, to pójdziesz ty, ale weź sobie inne przebranie i umyj się, bo wyglądasz, jakby cię przed chwilą wysrali. Okej. No jak ja cię pierdolę, nie wiedziałem, że jestem aż tak inteligentny. No więc kuzynów mogę sobie już odhaczyć. Dalej jednak jest zagrożenie. Muszę coś zrobić z Forexem, bo to tak nie może być.
Ile mamy jeszcze czekać, a ile ja mam jeszcze słuchać twoich narzekań? No ale przecież powiedział, że przyjedzie przed 22, a już pół godziny minęło. Niech nie każe nam czekać tak dużo czasu. Przyjdzie jak przyjdzie. Nie każmy mu się spieszyć, bo się wkurwi. Skoro na razie nie mamy na koncie żadnej porażki, to zróbmy dobre wrażenie. No nie wiem, czy bycie sztywnymi jak kutasy jest pokazywaniem dobrego wrażenia. Wydaje mi się, że znudzenie będzie lepsze. Morda. No, widzę, że nie ma żadnych strat w drużynie. Panie profesorze, trudno o to, by potęgę niezniszczalnych coś złamało. Nazwa o czymś świadczy. A więc co się działo pod moją nieobecność? Już sporo zwycięstw mamy na swoim koncie. Najpierw zabiliśmy kapitana Armura z organizacji Splintera, następnie przejęliśmy jeden ich posterunek, a potem mieliśmy świetną okazję zapoznać nas z Lernem i Splinterem. Naraz, tak, zbiegli się w zajętym przez nas posterunku. Mam nadzieję, że jeszcze ich nie zabiliście. Oczywiście, mieliśmy właśnie załatwić jeden oddział jeźdźców wiatru, ale już nie mieliśmy czasu. I tak się spóźniłem, więc nawet mógłbym poczekać. Ale dobra robota Spinki. Teraz czas zaatakować Team Apokalipsy. Później podam ci na komórce współrzędne. A tak poza tym, po co pan tu przyjechał? Bo przyjeżdżam na coroczne zebranie profesorów na tamtym uniwersytecie. Tak czy inaczej, do zobaczenia. Wkrótce się spotkamy. A tak w ogóle, jak myślisz, po co my atakujemy na tę organizację? Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Na razie wykonujmy polecenia Joakima. Z czasem się dowiemy, czy to ma jakiś głębszy sens. Aha. Kurczę, co tak mało ludu tutaj, no i gdzie Dexter? A gdzie jest Kevin? Nie mówcie, że też Splintera wywiało. No jakby jego nie było, to byłoby to naprawdę dziwne, ale jest. No i coś widzę, że jest zadowolony. Ale z czego? Że czyha na nas jakaś potężna drużyna? Muszę do niego zagadać. Kij, że się pokłóciliśmy, ale skoro taki zadowolony jest, to musi być coś nie tak. Hejka Forex, jak tam u ciebie? A, normalnie. Czemu tutaj prawie nikogo nie ma? A bo wysłałem w kierunku jeźdźców wiatru duży oddział z Kevinem na czele. Z Dexterem też? Nie, nie wiem czemu, ale nie chciał z nim iść. Poza tym mianowałem Kevina na generała sekty. Jeszcze nigdy go nie mieliśmy. Samych kapitanów tylko. No dobrze, a co z niezniszczalnymi? A tam na razie się nimi nie przejmuję. Może rzeczywiście nie będzie z nimi dużego kłopotu. A właśnie, bo bym zapomniał. Muszę ci coś powiedzieć ważnego. No to, ale nie tutaj. To jest zbyt osobista sprawa, ale przecież tu prawie nikogo nie ma. Oj tam, chodź, wyjdziemy z bazy i pogadamy. No ale, nie sprzeciwiaj się, bo zrobię się zły, a tego byś raczej nie chciał. No raczej nie. No to nie pierdol farmazanów, tylko za mną.
Let me take you on an awkward journey Let me tell you why.
Zamiast się uspokoić, to niepokoi mnie to zachowanie coraz bardziej. Dexter nie chciał iść z Kevinem, przecież to niedorzeczne. Na 100% maczał w tym palce Splinter. Nic to, przekonamy się. Okej, koniec żartów. Czas przejść do rzeczy. Splinter, o co ci biega z tą całą sprawą? Wiesz, zastanawiałem się nad naszymi ostatnimi poczynaniami i wywnioskowałem jedno. A masz kurwo po ryju. Ała, wiedziałem, że ten twój humorek nie jest bez powodu. Dlaczego chcesz mi to zrobić? Bo chcę zakończyć twoje rządy w mojej organizacji. Nie rozumiem, po co cię wziąłem na mojego zastępcę, skoro cały czas mi narzekasz i robisz wszystko nie po mojej myśli. Przez cały czas przeszkadzałeś mi w wykonywaniu celów, a jeśli chodzi o twoje własne, to ja oczywiście mam ci we wszystkim pomagać. Ty idioto, myślisz, że moja śmierć coś zmieni? I tak nie wygrasz tej wojny. Sekta zginie. No dalej, zabij mnie. Stać cię tylko na uziemienie mnie? Myślisz, że śmierć jest najlepszym wymiarem kary od pana Splintera? O nie, mój drogi. Za bycie chujem, pizdą i kretynem stosuję gorsze kary niż szybka śmierć. A co masz na myśli? Pokaż oczy, cwaniaku. Nie, nie, nie zrobisz tego. Nie masz serca.